Witajcie widzowie na tym odcinku i dzisiaj sobie zagramy w Bed Wars. Kto nie oglądał ostatniego odcinka, to nie wie niestety, o co chodzi. To będzie taka fajna gierka, gdzie trzeba niszczyć łóżka, tak tylko w skrócie. No i na razie czekam na innych graczy. No. Oczywiście biorę różowy. Mógłbym też wziąć zielony, ale w sumie nie był zajęty, więc mogłem wziąć, ale dobra, nieważne już. Mam nadzieję, że mi pójdzie lepiej niż na następnym odcinku. Yy, znaczy na tamtym odcinku. Bo to naprawdę tam mi wyszło. No dobra, nie jest tak źle. Polecam też obejrzeć, bo bardzo fajny był. No. I teraz zaczynamy. Niby jak tu niszczę, znaczy taką mam teorię, wtedy szybciej to leci. Yy, znaczy yy, w sensie chodzi o to, że to żelazo i złoto, rozumiecie, o co chodzi. Znaczy tam nie widzę żadnej różnicy, ale może później widać. E, dobra, to musimy sobie szybko budować łóżeczko, żeby mi nie zniszczyli. Na razie jestem chyba bezpieczny, no. Trochę się za szybko pośpieszyłem. Trochę się za szybko pośpieszyłem. Dobrze, że go zauważyłem, bo tak to nie byłoby fajnie. O kurczę. Szybciej! Kurde! Było blisko. Prawie bym go zabił. Nie! I zginąłem z T N T-kiem.
Nie. Chyba on nie ogarnia tak samo Bedwarsów jak ja, ale... Dobra, myślałem, że sobie poradzę trochę lepiej. Znaczy, mogło być lepiej. O, dobra, teraz też różowy. A, no tak, wtedy nie miałem zielonego, tylko też miałem różowy. Ale to była walka, gdybym miał tam szybciej bieg. Gdybym ja się tam nie zatrzymał, to by było normalnie. To by może mi się udało. Dobra, szybciej, szybciej. Ej, a mogę pod sobą podkopać i zobaczyć, co się stanie? A, podskoczyłem, myślałem, że utknę tam na wieki. W ogóle ciekawe, co tam jest. A mógłbym wyrzucić mieczyk, bo się tak zastanawiam właśnie. To było cool, ale teraz nie widzę na klawiaturze, ja nie mogę. A, no tak, ja już mogę kupować, ale się zagapiłem. Eee... Nie. Jakiś cheater chyba tu był, nie wiem. Naprawdę, tak z samego początku. A, ale zaśpiewam mi na różowej mapce, więc fajnie. Muszę szybciej działać. Bo tamten to ewidentnie był w sumie z kamer, ale no i tak muszę szybciej działać. Szybciej! Ja tam uważam, że to zdarza na bardzo, na dosyć długo, jeżeli ktoś sobie nie kupi tego ulepszonka tam z żółty, jak mi się wydaje. Oj, czyli tak się nie da. Ale y, też nie chciałem tego zrobić, nie to, żeby, że to specjalnie zrobiłem. Ale kupiłem już miecz. Y, dobra, to wsadzę sobie to do skrzynki. No właśnie, tutaj są schody, ale fajnie. Brakuje mi czasami tych schodków. E, co tam jest? To jest jakaś inna wysepka? Nie wiem. Ale się tam dobuduję.
Naprawdę. Naprawdę, co ja zrobiłem? Znaczy, nie, no to był ewidentnie przez yy, tego, przez laga jakiegoś. Bo miałem przecież B, yy, znaczy shifta. I czy czegoś jeszcze potrzebuję? Zakupimy sobie T N T. Ale tym razem odłożymy je tutaj, bo nie mam zamiaru nikogo wybuchać. Ale one chyba mogą tylko... Nie! Tam była idealna dziura. Że na tej mapce sobie nie poradzę. Chociaż na razie idzie mi strasznie dobrze. To by się spodziewał. Uhu. Jak ja tutaj znowu wpadnę. Tam jest biały. I właśnie sobie poszedł prawdopodobnie kupić fireballa. E, tam są diamenty, chyba coś się gościowi pokicikało. Teraz jestem ostrożniejszy, żeby znowu tak nie spaść fajnie. Fajnie jak wtedy. Ej, rzuć fireballem? Co ja robię? Naprawdę, ja chciałem zejść, chciałem dalej się do niego budować. Co? On mnie przecież nie walnął! Mi się wydaje, że to był jakiś scam. Strasznie słabo mi na razie idzie. Dobra, zielony teraz. On mi musi dać szczęście, bo ja tutaj normalnie... Jestem tak wkurzony na to, co zrobiłem. Gdyby nie to, to, to by mi szło lepiej, o wiele lepiej. Dobra, lecimy. Bloki. Ciągle jestem przyzwyczajony, żeby to kupować, ale okej.
Kurde! Jakiś lamusek już się do mnie buduje. Naprawdę. I zniszczyli mi akurat w tym momencie, kiedy spadałem. O matko, jak mi słabo idzie. Niech teraz mi dobrze pójdzie. Niech to będzie arenka, którą wygram. Chociaż był blisko, bo raczej wygrać to nie wygram. Ale takie, takie głupie błędy robiłem, nawet nie wiedziałem, że tak mogę robić. Aha, czyli tam było Q. Dobra, teraz już wiem. No dawać, dawaj, dawać. Ciekawe, czy to się robi tak, że jak przestanę w tym walić, to się tak zatrzyma? No nie. A, no tak już, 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 już muszę szybko działać. Jeszcze nic się takiego na razie nie dzieje. Dobra, nie. Ja tutaj teraz od razu lecę do zielonego, który ma tylko wełenką obudowane. Niespodziewany niczego w ogóle. Jak uda mi się y, przynajmniej go ten, przynajmniej jedno łóżeczko zniszczyć, to będę z siebie zadowolony. Bierzemy tego, żeby, żebym potem po prostu tylko zmienił. W sumie tam też mogę tylko sobie po prostu zmienić, ale rozumiecie, o co chodzi. Tutaj będę miał mało. Zieloni nadal są. Niespodziewany tego, co się może za chwilę stać. Zielony ciągle tam jest. Praktycznie w ogóle niczego niespodziewany. Ja czekam na rozwój wypadków. Gościu, ja cię widzę.
No tak, muszę szybko kupić. Jak to się nazywało? Chyba przez jakiś czas nie mówiłam, bo po prostu byłem mega skupiony, więc przepraszam. Yy... Dobra, tego, tego zielonego już rozwalimy. Ej, ja mam taką tarczę? Nie wiem w ogóle skąd ja mam tą tarczę. Dobra, walę sobie tak. Dobra. Muszę go na chwilę zginąć. Okej, gościu ma fireballa. Kurde. Tak sobie chillowałem bombę. Nie spodziewany niczego. Ja... Ja nie mogę tutaj kłaść bloczków?
Dobra, jak najwyżej, nie no. Tutaj już się robi nieciekawie. Został żółty. Bez łóżka. Y, a, żółty to ja, y, sorry. Zielonych nie ma. I niebiescy zostali biali. No dobra, ja z nim nie miałem w ogóle szans. Musimy już kończyć niestety odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i chyba widzimy się w tym odcinku. A, jak się wam bardzo spodobało, to możecie także zostawić łapkę w górę. Cześć!